Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, że nieustanne poszukiwanie szczęścia w innych ludziach, osiągnięciach czy dobrach materialnych może oddalać cię od prawdziwej drogi? Wydaje się to sprzeczne z intuicją, ale im bardziej próbujemy kontrolować i zapewnić sobie szczęście w otaczającym nas świecie, tym bardziej się frustrujemy. Rozwiązanie może nie być tym, co sobie wyobrażasz. A co jeśli powiem ci, że prawdziwe szczęście już w tobie jest, tylko czeka na ujawnienie? Umysł ma niezwykłą moc przyciągania tego, co wizualizujemy, ale zanim to osiągniemy, musimy nauczyć się odpuszczać, dawać sobie spokój. Nie mówię, że rezygnacja to droga, ale że jest ogromna moc w uwolnieniu się od oczekiwań i zaufaniu naturalnemu biegowi życia. Joe Dispenza w swoich naukach podkreśla, że prawdziwe szczęście pojawia się, gdy uczysz się być szczęśliwym samemu, pielęgnując wewnętrzny spokój. Może to wydawać się trudne na początku, ale nagrody przychodzą szybko i są transformujące. Chcesz wiedzieć, jak zacząć? Razem zbadamy tę drogę. Prawdziwe szczęście nie pochodzi z zewnątrz. Nie zależy od nikogo poza tobą. Naturalne jest, że większość ludzi myśli, że będą szczęśliwsi, gdy zdobędą wymarzoną pracę, znajdą odpowiednią osobę lub kupią wymarzone mieszkanie. Jednak sekret, który mało kto zna, polega na tym, że prawdziwe źródło szczęścia znajduje się w każdym z nas. Kiedy pielęgnujemy ten wewnętrzny spokój, w zgodzie z naszym umysłem, zaczynamy wizualizować nową ścieżkę, na której sami jesteśmy twórcami naszej rzeczywistości. Nie chodzi o prostą manifestację, ale o prawdziwe wierzenie, że szczęście można przyciągnąć poprzez sposób, w jaki myślimy i czujemy. Zamiast szukać na zewnątrz, co opowiesz na to, żeby zacząć tworzyć tę radość w sobie? Czego uczy nas Joe Dispenza, to fakt, że ta zewnętrzna pogoń za szczęściem to iluzja. Jesteśmy warunkowani do myślenia, że nasz spokój zależy od innych lub czegoś, co jest poza naszą kontrolą. Jednak gdy spoglądamy do wewnątrz i rozumiemy, że mamy moc przyciągania tego, czego pragniemy, zaczynamy doświadczać prawdziwej wolności emocjonalnej. Wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka czując wdzięczność nie za coś, co osiągnąłeś, ale po prostu za to, że istniejesz i jesteś żywy. Ten prosty akt wdzięczności to już pierwszy krok w kierunku zmiany twojej wibracji i przyciągania większej ilości szczęścia. Interesujące jest, jak działa ludzki umysł. Łatwo przystosowuje się do bodźców zewnętrznych, ale można go również wytrenować, aby znajdować przyjemność i radość w prostym akcie życia. A kiedy zaczynasz wizualizować swoje szczęście jako coś, co zależy wyłącznie od ciebie, wszystko się zmienia. Joe Dispenza dużo o tym mówi, trenować umysł, aby manifestować radość z wewnątrz na zewnątrz. Praktyczną techniką, którą możesz zacząć stosować teraz, jest medytacja prowadzona.
Poświęć kilka minut swojego dnia, aby połączyć się z swoim wnętrzem, aby wizualizować to, co pragniesz czuć. Oprócz medytacji, coś prostego jak prowadzenie dziennika wdzięczności może być przełomowe. Czy wiedziałeś, że pisanie o trzech rzeczach, za które jesteś wdzięczny każdego dnia, może zmienić twoją perspektywę i przestawić twój umysł? To, w połączeniu z praktyką wizualizacji tego, co chcesz przyciągnąć, stawia cię na właściwej drodze do manifestacji twojego wewnętrznego szczęścia. Małe akty dbania o siebie i refleksji mogą wydawać się proste, ale mają głęboki wpływ na naszą zdolność do odnajdywania szczęścia. Gdy przyjmujesz tę praktykę, zauważysz, że prawdziwe szczęście to wybór, który zaczyna się w tobie, a nie zależy od czynników zewnętrznych. Odpuszczenie kontroli jest wyzwalające. Często to, co najbardziej powstrzymuje nas od odnalezienia wewnętrznego spokoju, to ciągła potrzeba kontrolowania wszystkiego wokół nas. Ta potrzeba kontrolowania ludzi, rezultatów i sytuacji tylko generuje frustrację. Gdy próbujemy wymusić coś, co nie jest zgodne z naturalnym biegiem życia, kończymy na tworzeniu oporu, który oddala nas od prawdziwego szczęścia. Joe Dispenza przypomina nam, że odpuszczenie to nie rezygnacja, ale zaufanie, że wszechświat działa na naszą korzyść, pod warunkiem, że nauczymy się uwalniać od oczekiwań. Odpuszczenie to otwarcie miejsca na nowe, to pozwolenie życiu płynąć w bardziej lekkim i wolnym stylu. Wyobraź sobie, jak dużo łatwiej byłoby żyć, gdybyśmy po prostu pozwalali rzeczom się wydarzać bez oporu. Kiedy odpuszczasz oczekiwania, automatycznie zaczynasz tworzyć więcej przestrzeni mentalnej na nowe doświadczenia. To nie oznacza, że powinieneś porzucić swoje marzenia, ale że musisz uwolnić potrzebę kontrolowania tego, jak i kiedy się spełnią. To jest kluczowe dla manifestacji. Kiedy wizualizujesz swoje pragnienia, czujesz wdzięczność za nie, jakby już się spełniały, a następnie odpuszczasz przywiązanie do rezultatu, pozwalasz wszechświatowi zrobić swoje. To jest sekret przyciągania wszystkiego, czego pragniesz. Nieustanne poszukiwanie kontroli może oślepić cię na niespodziewane okazje, które się pojawiają. Kiedy przywiązujesz się do sztywnego pomysłu o tym, jak rzeczy powinny być, blokujesz szansę na coś jeszcze lepszego, co może przyjść do twojego życia. Odpuszczenie to także wiara, że to, co jest twoje, jest w drodze, nawet jeśli w danym momencie nie wygląda na to. Wewnętrzny spokój rodzi się, gdy akceptujemy, że nie możemy kontrolować wszystkiego, ale możemy kontrolować, jak reagujemy na sytuację. Dobrym ćwiczeniem na to jest codzienna praktyka emocjonalnego odpuszczenia. Spróbuj zacząć od małego, odpuszczając zmartwienie, które nie ma sensu, i obserwuj, jak przynosi to lekkość twojemu umysłowi. Praktykując odpuszczenie, zaczynasz doświadczać nowego rodzaju wolności. To uczucie bycia w zgodzie z teraźniejszością, bez presji na kształtowanie przyszłości. Joe Dispenza podkreśla znaczenie zaufania procesowi, wiary, że odpuszczając to, co cię trzyma, otwierasz się na nowe możliwości. Przykładem praktycznym tego jest sytuacja, gdy w związku romantycznym przestajesz próbować kontrolować zachowanie drugiej osoby.
Zamiast nalegać na to, co uważasz za konieczne, pozwól sobie na płynięcie i zobacz, jak wiele spraw może układać się samo. Ten akt odpuszczenia to prezent dla siebie, prawdziwe wyzwolenie, które przynosi pokój i równowagę. Samoświadomość jest kluczem do samopoznania i osobistego rozwoju. Zrozumienie swoich myśli, uczuć i wzorców zachowań to pierwszy krok do zidentyfikowania, gdzie się ograniczasz. Często żyjemy na autopilocie, reagując na okoliczności, nie zatrzymując się naprawdę, aby zastanowić się, dlaczego tak reagujemy. Joe Dispenza uczy, że stając się bardziej świadomym swoich myśli, możesz zacząć je kształtować, a tym samym przyciągać życie, którego pragniesz. Manifestacja zaczyna się od mentalnej klarowności, zdolności obserwowania i dostosowywania tego, co jest niezgodne z twoimi celami. Doskonałym ćwiczeniem na rozwijanie samoświadomości jest praktyka medytacji uważności. Rezerwując kilka minut swojego dnia na obserwowanie swoich myśli bez ich osądzania, zaczynasz identyfikować wzorce, które często umykają naszej uwadze. Może odkryjesz, że masz ograniczające przekonania, które uniemożliwiają ci manifestowanie tego, czego pragniesz. Na przykład, jeśli ciągle myślisz, że nie jesteś wystarczająco dobry, aby przyciągnąć to, czego chcesz, może to sabotować twoje manifestacje. Samoświadomość pozwala zidentyfikować te myśli i zastąpić je bardziej pozytywnymi afirmacjami, które są zgodne z twoimi pragnieniami. Innym sposobem na zwiększenie samoświadomości jest zadawanie sobie potężnych pytań. Zapytaj siebie, jakie są moje ukryte talenty? Co naprawdę lubię robić? Często odpowiedzi na te pytania ujawniają pasje i umiejętności, które były uśpione. Joe Dispenza przypomina nam, że gdy odkrywamy nasze prawdziwe pasje, zaczynamy przyciągać możliwości, które rezonują z naszym celem życiowym. Manifestacja staje się potężniejsza, gdy jesteś zgodny z tym, co kochasz. Dlatego poszukiwanie samoświadomości to także poszukiwanie tego, co sprawia, że wibrujesz na wyższej częstotliwości. Rozwijanie samoświadomości to proces ciągły. W miarę jak posuwasz się naprzód w tej podróży, zauważysz, że z każdym nowym odkryciem na swój temat otwierają się nowe drzwi. Joe Dispenza mówi o znaczeniu obserwowania siebie bez osądzania, rozumiejąc, że każda myśl i emocja, które masz, to okazja do nauki. Stając się bardziej świadomym tego, kim jesteś, stajesz się również bardziej biegły w kształtowaniu swoich myśli, aby przyciągać to, czego pragniesz. Ten poziom samoświadomości przekształca nie tylko twój umysł, ale także doświadczenia, które przyciągasz. Kiedy rozumiesz swoje emocje, możesz zacząć wykorzystywać je jako potężne narzędzia do manifestacji. Dbając o swój własny ogród, posługujesz się potężną metaforą dbania o swój umysł i dobrostan emocjonalny. Często jesteśmy tak skoncentrowani na pomocy innym, że zapominamy zadbać o siebie.
Aby naprawdę przyciągać to, czego pragniesz, istotne jest, aby twój umysł był zgodny, czysty i dobrze odżywiony. Joe Dispenza wiele mówi o znaczeniu dawania sobie takiej samej troski, jaką oferujesz innym. Oznacza to rezerwację czasu na refleksję, medytację i wizualizację swoich celów, jakbyś pielęgnował nasiona manifestacji w swoim wewnętrznym ogrodzie. Wyobraź sobie, że twój umysł to ogród. Jeśli o niego nie dbasz, zaczynają rosnąć chwasty, które utrudniają rozwój roślin, które pragniesz zobaczyć rosnące. W ten sam sposób negatywne myśli, zmartwienia i niepokój mogą tłumić twoje manifestacje. Dlatego dbanie o swój umysł jest tak ważne. Codzienna medytacja, praktykowanie wdzięczności i karmienie pozytywnymi myślami są jak podlewanie tego ogrodu, zapewniając, że nasiona twoich pragnień rosną silnie. Joe Dispenza zawsze wspomina, że koncentrując się na tym, co chcesz przyciągnąć i dbając o swój umysł, zwiększasz swoją zdolność do manifestowania swoich marzeń. Praktycznym przykładem dbania o swój mentalny ogród jest ustalanie wyraźnych granic. Często pozwalamy, aby negatywność innych zalała naszą przestrzeń, wpływając na naszą zdolność do wizualizacji i manifestacji tego, czego pragniesz. Dobrym ćwiczeniem jest ustalenie codziennych momentów na przebywanie samemu ze sobą, bez zewnętrznych zakłóceń, poświęcając ten czas na dbanie o siebie. Może to być coś prostego, jak przeczytanie inspirującej książki, posłuchanie muzyki, która podnosi twoją wibrację, lub po prostu praktykowanie głębokiego oddychania. Te małe gesty wzmacniają twój wewnętrzny ogród, pomagając przyciągnąć wszystko, czego pragniesz. Innym ważnym punktem w dbaniu o swój własny ogród jest nauczenie się stawiania siebie na pierwszym miejscu. To nie jest egoizm, to dbanie o siebie. Joe Dispenza uczy, że poświęcając sobie należytą uwagę, nasz umysł staje się bardziej otwarty i zgodny z pozytywnymi wibracjami. Dbając o swoje zdrowie psychiczne, emocjonalne i fizyczne, stawiasz pierwszy krok w kierunku stworzenia odpowiedniego środowiska dla swoich manifestacji. Więc co opowiesz na to, aby zacząć dzisiaj sadzić nowe nasiona myśli i działań, które będą rezonować z tym, czego pragniesz przyciągnąć? Pamiętaj, że dobrze pielęgnowany ogród kwitnie obfitością, a to samo dotyczy twojego umysłu. Samowystarczalność to jeden z największych darów, jakie możesz dać sobie samemu. Nauczenie się bycia szczęśliwym samodzielnie, bez polegania na walidacji lub obecności innych, to droga do prawdziwej wolności emocjonalnej. Joe Dispenza podkreśla znaczenie umiejętności znajdowania szczęścia wewnątrz siebie, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Kiedy stajesz się samowystarczalny, zaczynasz łatwiej przyciągać wszystko, czego pragniesz, ponieważ twój umysł koncentruje się na twoim dobrostanie i osiągnięciach. To wewnętrzne poczucie wdzięczności sprawia, że manifestacja staje się jeszcze potężniejsza. Wyobraź sobie uczucie budzenia się każdego dnia, wiedząc, że nie potrzebujesz nikogo, aby być szczęśliwym.
To prawdziwa samowystarczalność. Nie oznacza to, że nie cenisz towarzystwa innych, ale że potrafisz znaleźć spokój i zadowolenie tylko w swoim własnym towarzystwie. Joe Dispenza dużo mówi o tym, jak ten stan umysłu tworzy energię, która przyciąga więcej możliwości, większą prosperitę i lepsze relacje. Kiedy czujesz się dobrze ze sobą, wszystko wokół zaczyna dostosowywać się do tej pozytywnej wibracji. I to jest moment, w którym dzieje się magia. Bycie samowystarczalnym oznacza również zdolność do radzenia sobie z życiowymi wyzwaniami z większą odpornością. Kiedy uczysz się bardziej polegać na sobie, zaczynasz bardziej ufać swojej zdolności do pokonywania przeciwności. Joe Dispenza zawsze podkreśla, że rozwijając tę emocjonalną niezależność, tworzysz silniejszy umysł, gotowy do manifestowania tego, czego pragniesz. Dobrym przykładem tego jest sytuacja, w której stawiasz czoła trudnościom i zamiast od razu szukać wsparcia zewnętrznego, zwracasz się do wewnątrz, ufasz swojej sile i wykorzystujesz to jako paliwo do przyciągania rozwiązań i pozytywnych rezultatów. Samowystarczalność nie polega na izolacji od świata, ale na znalezieniu siły w sobie. Im bardziej rozwijasz tę umiejętność, tym bardziej uświadamiasz sobie, że potrafisz przyciągać to, czego pragniesz, nie polegając na czynnikach zewnętrznych. Joe Dispenza przypomina nam, że prawdziwa manifestacja ma miejsce, gdy jesteśmy zgodni z naszą osobistą mocą. Od momentu, w którym ufasz swojej zdolności do bycia szczęśliwym i odnoszenia sukcesów samodzielnie, twoje życie zaczyna płynąć w lżejszy sposób, a możliwości zaczynają pojawiać się naturalnie. I wszystko to dzieje się, ponieważ nauczyłeś się być samowystarczalny. Samotność może być twoim największym sprzymierzeńcem w kreatywności. Kiedy jesteśmy sami, bez rozpraszających bodźców zewnętrznych, nasz umysł ma wolność eksploracji nowych horyzontów, wizualizacji możliwości i manifestowania pomysłów, które w przeciwnym razie mogłyby pozostać zablokowane. Joe Dispenza mówi o znaczeniu momentów samotności, aby uwolnić potencjał twórczy. To w tej cichej przestrzeni możemy na nowo połączyć się z naszą istotą, pozwalając, by nowe pomysły zakwitły i nasza zdolność do przyciągania tego, czego pragniemy, wzmocniła się. Samotność, jeśli jest dobrze wykorzystana, to żyzny grunt dla kreatywności. Wiele z największych wynalazków i dzieł sztuki powstało w samotności. Pomyśl o wielkich twórcach, takich jak Leonardo da Vinci, który spędzał godziny sam, zanurzony w swoich myślach i wizjach. Samotność stwarza idealne warunki do kwitnienia kreatywności, ponieważ pozwala nam odłączyć się od rozproszeń codzienności i skupić się wyłącznie na naszych pomysłach. Joe Dispenza uczy, że to w tym momencie introspekcji możemy jasno zobaczyć, co chcemy manifestować. Co powiesz na to, aby zarezerwować czas na bycie samemu i eksplorację swoich pomysłów? Może nowa pasja lub projekt twórczy czeka na odkrycie.
Inną korzyścią płynącą z samotności jest zdolność do rozwijania głębszej więzi ze sobą i swoimi pragnieniami. Kiedy jesteśmy sami, możemy zastanowić się nad tym, czego naprawdę chcemy, bez wpływu zewnętrznych opinii. To idealny moment, aby wizualizować swoje cele i zacząć je manifestować. Joe Dispenza podkreśla, że dając sobie czas i przestrzeń na eksplorację swojego umysłu, otwieramy drzwi do nowych możliwości. Jeśli nigdy nie próbowałeś spędzić czasu sam, doświadczając tej kreatywnej wolności, możesz tracić niesamowitą okazję do przyciągania większej inspiracji do swojego życia. Samotność pozwala nam również eksperymentować bez obaw o osąd. Kiedy jesteśmy sami, możemy eksplorować nasze najdziksze pomysły, testować nowe podejścia i odkrywać nowe talenty. Joe Dispenza mówi o znaczeniu stworzenia tej mentalnej przestrzeni, aby kreatywność mogła płynąć bez zakłóceń. Dobrym przykładem jest rozpoczęcie projektu artystycznego, takiego jak malowanie lub pisanie, bez presji zadowolenia kogokolwiek poza sobą. W tych momentach twórczej wolności możesz się zdziwić, ile jesteś w stanie manifestować, nie tylko w zakresie pomysłów, ale także konkretnych rezultatów w swoim życiu. Miłość do siebie to pierwszy krok do poprawy swoich relacji. Joe Dispenza podkreśla, że kiedy naprawdę kochasz siebie, twoje interakcje z innymi stają się bardziej autentyczne i wzbogacające. Dzieje się tak, ponieważ rozwijając miłość do siebie, przestajesz szukać w innych walidacji, której tak pragnąłeś. Wdzięczność za to, kim już jesteś i co masz, staje się fundamentem do przyciągania zdrowszych relacji. Manifestacja działa również w ten sposób, gdy jesteś kompletny w sobie, przyciągasz ludzi, którzy uzupełniają twoje życie, a nie tych, którzy przychodzą, aby zaspokoić pustkę. Ciekawe, jak gdy jesteśmy w pokoju z tym, kim jesteśmy, nasze relacje zmieniają się drastycznie. Często szukamy w innych tego, czego brakuje nam w sobie, tworząc relacje zależności. Jednak praktykując miłość do siebie, zmieniasz tę dynamikę. Joe Dispenza uczy, że kiedy kochasz siebie, twoje relacje przestają być oparte na potrzebie, a zaczynają opierać się na autentycznym połączeniu. To również odzwierciedla się w twojej zdolności do przyciągania ludzi i sytuacji, które są zgodne z twoją wibracją. To moc manifestacji bardziej harmonijnych relacji poprzez miłość do siebie. Dobrym przykładem tego, jak miłość do siebie może poprawić twoje relacje, jest praktyka ustalania zdrowych granic. Kiedy kochasz siebie, doceniasz swoją wartość i rozumiesz, że zasługujesz na szacunek. Joe Dispenza zawsze podkreśla, że stawiając siebie na pierwszym miejscu, uczysz innych, jak chcesz być traktowany. Tworzy to cykl wzajemnego szacunku, który wzmacnia twoje połączenia. Miłość do siebie nie oddala ludzi, wręcz przeciwnie, przyciąga tych, którzy są w harmonii z tą samą energią szacunku i wdzięczności.
Kolejnym ważnym punktem, który porusza Joe Dispenza, jest to, że kochając siebie, stajesz się mniej reaktywny i bardziej wyrozumiały w swoich relacjach. Dzieje się tak, ponieważ, gdy jesteśmy wewnętrznie kompletni, nie czujemy potrzeby udowadniania czegoś innym ani reagowania na krytykę. Miłość do siebie tworzy solidną podstawę zaufania, pozwalając ci na bardziej swobodne i nieskomplikowane relacje z innymi. W ten sposób połączenia stają się głębsze i prawdziwsze, ponieważ opierają się na akceptacji, a nie na niedoborze. A kiedy jesteś w pokoju ze sobą, przyciągasz relacje, które odzwierciedlają ten spokój. Połączenie się z większym celem nadaje sens życiu. Joe Dispenza podkreśla znaczenie znalezienia celu, który wykracza poza osobiste osiągnięcia, czegoś, co sprawia, że czujemy się częścią czegoś większego. Kiedy angażujesz się w znaczące sprawy lub projekty, które mają wpływ na świat wokół ciebie, twój umysł się rozszerza, twoja wizja się poszerza, a poczucie wdzięczności się mnoży. To połączenie z większym celem jest również potężnym sposobem na manifestację, ponieważ przyciąga możliwości i doświadczenia zgodne z twoją misją życiową. Im bardziej łączysz się ze światem, tym więcej przyciągasz tego, co jest dla ciebie właściwe. Wyobraź sobie, jakby to było, gdyby każdy krok, który stawiasz, był zgodny z większym celem. Kiedy angażujemy się w projekty, które pozytywnie wpływają na innych ludzi lub społeczeństwo, czujemy, że przyczyniamy się do czegoś, co naprawdę ma znaczenie. Joe Dispenza zawsze przypomina nam, że przy manifestacji naszych pragnień powinniśmy również rozważyć, jak te pragnienia mogą służyć większemu dobru. To tworzy pozytywną energię, która odbija się i przyciąga większą prosperitę. Jeśli jeszcze nie znalazłeś swojego celu, zacznij od zadania sobie pytania, co mogę zrobić, aby uczynić świat lepszym miejscem? Odpowiedź może cię zaskoczyć. Połączenie się z większym celem obejmuje również eksplorację swojej kreatywności i autentyczne przyczynianie się do życia innych. Niezależnie od tego, czy to przez projekt artystyczny, wolontariat czy nawet prostą rozmowę, która zainspiruje kogoś, wszyscy mamy coś do zaoferowania. Joe Dispenza podkreśla, że kiedy angażujemy się w coś większego niż my sami, odkładamy na bok trywialne zmartwienia i zaczynamy przyciągać doświadczenia, które naprawdę nas wypełniają. Przykładem może być poświęcenie czasu na sprawę, w którą naprawdę wierzysz, na przykład dbanie o środowisko, pomoc osobom w trudnej sytuacji lub rozwijanie projektu społecznego. Angażując się w coś większego, wzmacniasz również swoje połączenie z uniwersum. Poczucie, że przyczyniasz się do czegoś bardziej wielkiego, przynosi nie tylko osobistą satysfakcję, ale także wzmacnia twoją zdolność do manifestacji tego, czego pragniesz. Joe Dispenza podkreśla, że gdy dostosowujemy się do większego celu, tworzymy łańcuch pozytywnej energii, który przyciąga więcej obfitości, więcej możliwości i więcej szczęścia do naszego życia.
Kiedy skupiasz się na tym, co możesz dać światu, a nie tylko na tym, co możesz otrzymać, twoje życie przekształca się w sposoby, których nawet nie mogłeś sobie wyobrazić. Bycie obecnym w chwili to podstawa do odnalezienia wewnętrznego spokoju. Joe Dispenza uczy, że pełna obecność, słynne życie tu i teraz, jest kluczowa, aby uwolnić się od przeszłości i nie martwić się o przyszłość. Kiedy jesteśmy naprawdę obecni, stajemy się bardziej świadomi naszych emocji i myśli, co ułatwia manifestowanie naszych pragnień. Umysł, który stale błądzi między przeszłością a przyszłością, traci swoją moc przyciągania w teraźniejszości. Dlatego pierwszym krokiem do manifestowania tego, czego pragniesz, jest kultywowanie wewnętrznego spokoju poprzez obecność, prosta, lecz potężna praktyka bycia w pełni tu i teraz. Praktyka obecności to coś, co można trenować codziennie. Joe Dispenza zawsze podkreśla znaczenie zwolnienia tempa i zwracania uwagi na to, co dzieje się wokół ciebie i w tobie. Proste ćwiczenie to zatrzymanie się kilka razy dziennie, aby obserwować swój oddech. To nie tylko przynosi cię do teraźniejszości, ale także pomaga uwolnić napięcia i zmartwienia, które blokują manifestację. Kiedy jesteś w zgodzie z chwilą obecną, twój umysł staje się jaśniejszy i bardziej skupiony, co pozwala skuteczniej wizualizować i przyciągać to, czego pragniesz. Wewnętrzny spokój odzwierciedla się również w twoich relacjach i otoczeniu. Joe Dispenza uczy nas, że kiedy jesteśmy obecni i w stanie spokoju, ta energia rezonuje z ludźmi wokół nas, tworząc bardziej harmonijne i zrównoważone środowisko. To nie tylko ułatwia manifestację twoich pragnień, ale także kreuje przestrzeń pełną spokoju i dobrostanu w twoim życiu. Dobrym przykładem tego, jak obecność może zmienić twoją rzeczywistość, jest moment, w którym w obliczu konfliktu zdecydujesz się wziąć głęboki oddech i odpowiedzieć spokojnie, zamiast reagować impulsywnie. Ten prosty akt obecności zmienia dynamikę sytuacji. Bycie obecnym pomaga również zwalczać zewnętrzne rozproszenia, które często uniemożliwiają nam manifestowanie tego, czego pragniemy. Żyjemy w świecie pełnym bodźców, a zdolność do skupienia się na chwili obecnej jest potężną umiejętnością dla tych, którzy chcą przyciągać swoje pragnienia. Joe Dispenza dużo mówi o tym, jak skupienie na tu i teraz uwalnia umysł od nadmiaru myśli i otwiera przestrzeń na wdzięczność i wizualizację. Dlatego każdego dnia poświęć czas na praktykowanie pełnej obecności, czy to przez medytację, oddech, czy po prostu docenianie chwili. Ta praktyka, oprócz przynoszenia spokoju, wzmacnia twoje manifestacje. Skoro już wiesz, że prawdziwe szczęście pochodzi z wewnątrz, że odpuszczenie kontroli może przynieść spokój oraz że samoświadomość, miłość własna i połączenie z wyższym celem są kluczowe dla manifestacji twoich pragnień, na co czekasz, by zastosować tę wiedzę? Jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zaczął być źródłem własnego szczęścia już dziś? Czy jesteś gotów odpuścić to, co cię hamuje, i zacząć kultywować silniejszy, bardziej świadomy umysł? Klucz do pełnego życia, pełnego spełnienia jest w twoich rękach, a raczej w twoim umyśle.
Zostaw w komentarzu słowo o manifestacja, aby aktywować moc przyciągania w swoim życiu i nie zapomnij subskrybować kanału oraz włączyć powiadomień, aby dalej otrzymywać potężne nauki, jak te. Na co czekasz, by odmienić swoje życie?